Cześć, na tym filmiku pokażę Ci, jak obrobić oczko. Do wyszycia buzi będzie oczywiście nam potrzebna igła, biała włóczka, czarna. Nawlekłam już sobie białą nitkę przez igiełkę i tak podprowadzam tą igłę gdzieś z tyłu. Wbijam się tutaj, mniej więcej tutaj. Zobaczcie. Wyciągam włóczkę i też mniej więcej w tym samym miejscu u góry się wbijam i przychodzę od razu tą igłą do następnego oczka. Nie naciągamy bardzo. Tutaj wbijamy się ponad oczko i przechodzimy z tego miejsca, z którego podprowadziliśmy. Jeżeli chcemy, możemy zrobić dwie kreski. To wszystko zależy od nas. Czy chcemy ten biały kolor mocniej zaakcentować? Zobaczcie. Tylko pamiętajmy, nie zaciągamy mocno włóczki, bo nam się schowa pod bezpieczne oczko. O. Zobaczcie. Tak wygląda buzia naszego skrzata, kiedy ma już zaznaczone oczka białą włóczką.